O, widzisz?
Dzień dobry, jesteśmy w Dobrzycy.
Tak, jesteśmy w Dobrzycy, proszę Państwa.
Dzień Świra.
Tak, to jest raz w roku takie święto. Tak. I my tutaj jesteśmy gratis, bo mamy przebrania.
Tak.
Tak, a teraz jesteśmy nad labiryntem.
O tak, nawet pokażę. Już, o, proszę.
Tak, to proszę zobaczyć.
Ogrody Hortulusa.
My tam co prawda nie wejdziemy, bo byśmy z niego nie wyszły.
<laughs> Raczej nie, ale pięknie.
No, piękny labirynt.
No ale z tej wysokości to widać cały labirynt.
No właśnie.
Cały, największy w Europie. A tu mój najpiękniejszy pierot.
Kwiat najpiękniejszy.
Moja miłość najpiękniejsza.
<laughs> No właśnie. Fajnie macie, fajnie macie, że jesteś przy Monumencie.
No, pięknie, pięknie.